Witam na forexyestrader kropka com, jest godzina ósma czterdzieści dziewięć, dwudziestego ósmego października. Indeks S and P zachowuje się dalej według schematu bardzo silnego czy średnio silnego trendu wzrostowego, także zachowuje się bardzo poprawnie, mimo tego, że ktoś mógłby zarzucić tutaj korektę A B C D, to znaczy jedną falę małą, nawrotkę i drugą małą falę. Tak naprawdę jest to standardowa korekta mniej więcej tej wielkości, także rynek zachowuje się wedle swojego schematu, nie wykracza tutaj w żadne spadki, także jesteśmy dalej w ciągu hossy, patrząc na ten indeks i nic nie zapowiada jakiejś większej przeceny w tym momencie. Natomiast sprawa z walutami wygląda całkowicie od jakiegoś czasu. Funt zaczął jeszcze bardziej niż wcześniej wykonywać korekty. Przykładowo ta korekta na rynku miała czterysta sześćdziesiąt punktów i zachowuje się tutaj troszeczkę dalej niemrawo. Zresztą podobnie euro. W którymś momencie, no może przejdziemy do widoku euro rozszerzonego w ten sposób. O. W którymś momencie wspominałem, że tutaj trend, ten super wzrostowy trend, który miał tylko małe, właściwie to mikrokorekty nawet, patrząc na wykres H cztery. Wspominałem, że on tutaj traci na sile i że może nastąpić jakaś większa korekta i nastąpiła. Potem wrócili sprzedawcy, potem wrócili kupujący, jednakże rynek znowu zaczął się wahać. Proszę zobaczyć, nastąpiło wybicie i znowu spadek. Tutaj nie ma już konkretnych sprzedawców, patrząc na wykres H cztery, ale był to dosyć regularny spadek widoczny na M trzydzieści. Tutaj troszeczkę wygląda to na, na taki podobny numer, który tutaj się wydarzył, to znaczy zostały przebite jakieś ważne minima i kurs może wrócić tutaj do tego obszaru, z tym, że nie wiadomo, czy znowu się nie cofnie, tak jak tutaj. Czyli bardziej jest to, powiedzmy, na obrazie H cztery weszliśmy w trend boczny. Bardzo niebezpieczny dla tych, którzy celują w kilkaset pipsów, bo za każdym razem cel tutaj powiedzmy pięciuset czy czterystu pipsów będzie nieosiągany i, i kurs będzie dążył z powrotem w kierunku otwarcia pozycji przykładowo długiej. Spójrzmy na wykres M trzydzieści. Proszę zobaczyć, jak patrzymy na ten spadek ostatni, to tak naprawdę nie widzę tutaj żadnych bardzo konkretnych sprzedawców. Po prostu odbył się jakiś spadek, być może pod wpływem braku kupujących, pod wpływem danych, pod wpływem innych czynników, ale nie było sprzedających, tak jak tutaj przykładowo. Proszę zobaczyć, duże świece, kolejna duża, tutaj też wymowna świeca w danym momencie, kiedy, kiedy spada kurs, były to konkretne świece. Tutaj też proszę zobaczyć przebicie dużymi świecami i znowu duże świece. A tutaj Mamy duże świece, tak, w niektórych momentach, ale większość jest, jest średniego rozmiaru i wygląda to po prostu na bardziej regularną korektę. Natomiast to zagranie w tym momencie, kurs odbił tutaj się od wsparcia w danym charakterystycznym momencie widocznym na wykresie H cztery, zbliżając się do, do tych minimów. I wygląda to w tym momencie na wersję A albo korektę tych spadków. Wersja B może się to rozpędzić do, do kolejnego strzału, także może być to interesujące pod wejście w transakcję długą, jeżeli wejdą tacy kupujący w rynek, jak tutaj pojawiła się świeca, mógłby nastąpić ten sam manewr. Ale w tym momencie wygląda to na symetryczną korektę. Proszę czytać małe, nieduże świece, brak konkretnych kupujących na ten moment. Kurs może się odbić na przykład od tego poziomu trzydzieści osiem pięćdziesiąt jeden, agresywnie spadać w dół. Jeżeli tak by się wydarzyło, byłaby bardzo duża świeca czerwona, co najmniej taka jak tutaj. Byłbym zainteresowany wtedy zajęciem pozycji krótkich na rynku, co najmniej do tego poziomu minimalnego, a być może przebicia jeszcze w dół. Tak naprawdę zobaczymy, jak, jak będzie wyglądała sytuacja. Ona jest w ogóle niepewna tutaj w tym obszarze H cztery. Cały ten obszar tego, powiedzmy, prostokąta jest obszarem w tym momencie niepewnym, jest bocznym trendem jak dla mnie i, i ciężko wyłowić rzeczywiście tutaj transakcje w postaci jakiegoś landrynka, który mógłby przynieść szybko albo bardzo pewnie sto czy dwieście pipsów. Tak jak tutaj było ostatnio ładnie, ładnie pokazane takie wejście. Tutaj też mieliśmy jakiś popyt, proszę zobaczyć, i kupujących wchodzących w rynek, ale długo on nie potrwał. Właśnie o tym mówię tutaj, że nastąpiło wybicie tak jakby fałszywe i, i można było zarobić tutaj kilkadziesiąt punktów, ale, ale szybko nastąpił stosunkowo nawrót i tutaj można było inwestować w spadki, ale tylko w niektórych momentach charakterystycznych. To będę pokazywał w przykładach transakcji dalej, jak to mogłoby wyglądać. Dziękuję bardzo za uwagę, za dzisiejszą poranną analizę. Zapraszam na pozostałe analizy. Strona się rozwija, także będą przykłady trade'ów, będą przykłady formacji świecowych na żywych wykresach. Zapraszam do oglądania tych filmów wideo i pozdrawiam.